No, doświadczyłam tu bardzo dużej takiej, no nawet można powiedzieć, bliskości.
Czymś najbardziej charakterystycznym dla Uniwersytetu Papieskiego będzie to, że jest bardzo kameralny.
To po prostu jest też cecha tej uczelni, że wykładowcy i cała kadra są bardzo skierowani na studentów, na pomoc im, wsparcie.
Tu ten czas jest na indywidualne konsultacje, na jakieś takie rozmowy.
Faktycznie widać takie partnerstwo w tym wszystkim.
Tu się odnalazłem i poznałem fajnych ludzi i fajnych też wykładowców.
Jeśli ktoś zastanawia się, czy warto studiować psychologię, jedyne, co mu grozi, to poszerzenie swoich horyzontów.
Dlatego tu, a nie gdzie indziej.
Warto spróbować. <laughs>